Wykaż, że dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej 1, liczba n kwadrat plus n plus 1 do kwadratu plus n plus 2 do kwadratu przy dzieleniu przez 3 daje resztę 2. Czyli zobaczcie, pod liczbą n kryje się jakaś liczba naturalna większa bądź równa 1, no i mamy tutaj pewne działanie, pewną sumę. No to postarajmy się na początek tą sumę jakoś uprościć. Czyli mamy tak, n do drugiej plus, no i pierwsze działanie n plus 1 do kwadratu. Oczywiście skorzystamy sobie ze wzoru skróconego mnożenia. To będzie n kwadrat plus 2n plus 1. Dalej, do tego jest dodane n plus 2 do kwadratu, czyli znowu wzór skróconego mnożenia. To będzie n kwadrat plus 2 razy n razy 2, czyli 4n, plus 2 do kwadratu, czyli 4. No i to jest, zobaczcie, już ta nasza suma po pozbyciu się tych kwadratów sumy. No i teraz postarajmy się to trochę uprościć. Czyli co my tu na pewno widzimy? N kwadrat, n kwadrat, n kwadrat. Czyli mamy 3n kwadrat. Dodać. Teraz dodajmy wszystkie elementy, gdzie mamy n. To tu mamy 2n, a tu mamy 4n, czyli w sumie 6n. No i jeszcze dodatkowo została nam jedynka i czwórka, że tak powiem, luzem, bez naszej żadnej niewiadomej n, czyli to jest po prostu 5. No i dobra, mamy to uproszczone, ale teraz tak, w zadaniu powiedzieli, że mamy wykazać, że ta suma przy dzieleniu przez 3 daje resztę 2. No to teraz jak to udowodnić, że jak to podzielimy przez 3, dostaniemy resztę 2? No dobra, no to zobaczcie, zacznijmy od tego, jak można zapisać każdą liczbę podzielną przez 3. Weźmy sobie na przykład szóstkę. Szóstka to jest 3 razy 2. Kolejna liczba podzielna przez 3, na przykład 12, to jest 3 razy 4. Jak wezmę na przykład 21, to jest 3 razy 7. Czyli zobaczcie, że każda liczba podzielna przez 3 może być zapisana jako 3 razy jakaś inna liczba naturalna. A teraz zobaczmy, jak wyglądają liczby, które przy dzieleniu przez 3 dadzą nam resztę 2. No to jest na przykład piątka, tak? To będzie 3 razy 1 dodać 2. Inna liczba, która jak podzielimy przez 3 da nam resztę 2, no to na przykład 11. To jest 3 razy 3 plus 2. No i jeszcze inny przykład, weźmy sobie na przykład 23.
To jest 3 razy 7 plus 2. No i zobaczcie, że znowu, czyli to jest 3 razy jakaś inna liczba naturalna plus 2. A więc my spróbujmy sobie doprowadzić tą naszą sumę właśnie do takiej postaci, że to będzie 3 razy coś i zobaczymy, czy zostanie nam ta dwójka reszty. No to zacznijmy od tego, że wyciągniemy sobie trójkę przed nawias. No to zastanawiamy się, przez co pomnożyć trójkę, żeby dostać 3n kwadrat? No oczywiście przez n kwadrat. Dalej. Przez co pomnożyć trójkę, aby dostać 6n? No oczywiście przez 2n. I dalej, teraz uwaga, nie da się trójki pomnożyć przez jakąś liczbę naturalną, tak żeby dostać piątkę. Więc możemy pomnożyć ją przez 1, ale uwaga, jak trójkę pomnożymy przez 1, to mamy dopiero 3, a mamy mieć piątkę. Więc poza nawiasem jeszcze dostajemy 2. No i zobaczcie, co dostaliśmy. Mamy 3 razy, to jest jakaś liczba, plus 2. Czyli dostajemy dokładnie to samo, co tutaj pokazałem. Ostatnie, co warto jeszcze zrobić, no to pokazać, że to n kwadrat plus 2n plus 1, no to będzie liczba jakaś naturalna. No i tyle. Czyli możemy sobie zapisać. Właściwie mamy udowodnione to, co powinno zostać udowodnione, więc można dopisać na końcu tylko CND, czyli czego należało dowieść.